Zasubskrybuj.
Witaj w kolejnym odcinku. Czy zjadłbyś tą skarpetę? Najpierw pani Afrodyta.
I like eight skarpets.
Pani Nigerina.
Cześć, ja uważam, że jedzenie skarpet jest najlepsze z kukurydzą ziemniaczaną deluxe.
Mam pomysł, jak ich pokonać. Muszę użyć patykowej mocy.
Haj, haj, chyba nie myśleliście, że będzie tak łatwo? Teraz was pokonamy na zawsze. Znikam.
Nie tak szybko.
Śmiech kropka M P trzy nie pokonasz nas, jesteś za słaba do tego, nawet jak mnie zabijesz, to cała planeta Sarpet jest bardzo dobrze chroniona i mamy dobrych sarpetoludzi oraz wielkie działo, które wszystkich zniszczy, he he. O, zobacz, ktoś leci. O, już nie he he.
Nie, ne, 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 ne.
To wasza sekretna baza, o której od zawsze wiem.
Co skąd wiesz, przecież to tajna baza.
Nagrywały się jakieś dzieci na YouTube'a codziennie stamtąd i wiem. Ale czas, żeby pożegnać się z bazą i wszystkimi w środku. Boom!
Nie.
Teraz już po tobie, zabijam cię nożem, he he he, he, tak samo twojego syna, he he he, i Maci już nie będzie potrzebny, więc też go zabijemy, he he he.
Nie tak szybko. Byłam szkolona przez mistrza Jana Pawła drugiego. Będziesz wisiał.
Ała.
Ospadła ci maska, dowiemy się, kim jesteś. Jakim cudem to ty jesteś Marek z planety Urutau, którą zniszczyłam?
Tak. Nikt mnie nie lubił w przedszkolu, a do szkoły nawet nie zdałem z przedszkola dlatego, bo wolno mówię, więc wymyśliłem jedzenie skarpet, bo jestem zły U O U U O U.
Bo ty tak śmiesznie mówisz. Ale to już nieważne. Odpalam super atak patykowego mistrza. Już po tobie i po planecie Sarpet.
I wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Do widzenia.